To działanie nie jest aż tak intensywne, żebyśmy się, że tak powiem, zmienili tutaj w jakiś zombie. No, to jest pod kontrolą. Biorąc leki też słuchajmy naszych bliskich, mamy jakiś feedback od nich. Witajcie moi drodzy. W dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć o pewnym istotnym problemie, mianowicie e, chciałbym wymienić powody, dla których e, ludzie boją się stosować e, leki w psychiatrii, e, powody, dla których nie decydują się na stosowanie farmakoterapii. Ja na wstępie chciałbym zaznaczyć, iż wielokrotnie to podkreślałem i będę podkreślał, jestem zwolennikiem psychoterapii, jestem zwolennikiem zmieniania naszego życia, jakby wychodzenia naprzeciw różnym problemom. Nie jestem osobą, która każdej napotkanej osobie w gabinecie chce od razu fundować leki. W szczególności jestem bardzo ostrożny, a wręcz mogę powiedzieć, że przeciwny stosowaniu leków u osób młodych czy, czy u dzieci. Już nieraz o tym mówiłem w poprzednich odcinkach. Ale leki działają, leki są dla ludzi i w pewnych określonych sytuacjach leki należy stosować. Czemu e, część z Państwa nie decyduje się na przyjmowanie leków i cierpi? Pierwszym takim powodem jest na przykład obawa o to, iż to leczenie może być bardzo drogie. Tak? Ja e, pacjentów zawsze uprzedzam, e, ile kosztuje leczenie. To leczenie bardzo często kosztuje kilkanaście, wyżej kilkadziesiąt złotych. Leki, które są drogie, które kosztują kilkaset złotych, są zazwyczaj lekami refundowanymi, a zatem w poważniejszych chorobach, w których no, należy się ta refundacja, te leki są za darmo bądź są na ryczałt, czy, czy, czy też wręcz są bardzo poważne zniżki, a zatem leczenie psychiatryczne nie jest drogie. To jest pierwsza podstawowa sprawa. Leczenie nie jest drogie. Jeżeli e, uważamy, że jakiś preparat jest za drogi, porozmawiajmy z psychiatrą, zastanówmy się, może zaproponuje jakieś rozwiązania alternatywne, może e, wprowadzić inny kod chorobowy, który będzie oczywiście w ramach jakby no, uzasadnienia, tak, klinicznego, e, który może doprowadzić do tego, że ktoś będzie miał zniżkę na taki lek. Jak najbardziej tutaj leczenie psychiatryczne nie jest drogie. Drugim takim powodem, dla którego ludzie boją się przyjmować leki, jest otumanienie. Otóż, proszę Państwa, jeżeli jakiś lek otumania, tak, jeżeli człowiek nie może dobrze funkcjonować, jest spowolniały, senny, źle się czuje, to znaczy, że taki lek jest źle dobrany, taki lek nie powinien być stosowany. Ja zawsze namawiam pacjentów, żeby czasami wprowadzali te nowe leki na przykład w weekend, tak? Ponieważ rzeczywiście pierwszy, drugi dzień mogą być różne objawy po wprowadzeniu leku. Natomiast na dłuższą metę leki w żadnym wypadku nie mogą otumaniać. Nasze leki wręcz odwrotnie, one mają aktywizować, one mają mobilizować, one mają pomagać, a nie otumaniać. To nie są anestetyki, to nie są leki usypiające. Kolejnym lękiem jest to, że leki uzależniają. Otóż dobry lekarz, dobry psychiatra stosuje leki, które nie uzależniają. Leki, o których tutaj opowiadam, to nie są leki, które jeżeli zaprzestaniemy ich używania, to pojawi, pojawią się bardzo nieprzyjemne objawy odstawienne. Owszem, one się mogą pojawić w ciągu, no nie wiem, dosłownie kilku dni po odstawieniu, tak jak chociażby w przypadku paroksetyny, ale w większości przypadków, no jeżeli ktoś się źle czuje po odstawieniu leku, to nie dlatego, że się uzależnił, tylko dlatego, że po prostu ten lek dobrze działał, jest za wcześnie jakby na odstawienie tego leku, tak? Tak jak w nadciśnieniu tętniczym, jeżeli ktoś ma nadciśnienie tętnicze, przyjmuje lek, jeżeli przestanie ten lek przyjmować, no to to ciśnienie skoczy, prawda? Ale to nie dlatego, że się uzależnił od leku na nadciśnienie, tylko po prostu no, należy ten lek stale, stale przyjmować, bo problemem jest, jest nadciśnienie. Natomiast są leki psychotropowe, które uzależniają, chociażby benzodiazepiny, tak? Czy tak zwane zetki, czyli takie leki jak zolpidem, zopiklon, leki nasenne. I tu trzeba być bardzo ostrożnym. Psychiatrzy albo takich leków nie przepisują, albo przepisują je z bardzo ograniczonymi wskazaniami i ostrzegają pacjentów przed możliwością uzależnienia. Kolejnym lękiem, który powoduje, że pacjenci nie chcą przyjmować leków, jest to, że boją się, iż będzie mu dobrze, a po jakimś czasie lek przestanie działać, tak? I będzie mu źle. Otóż no, od tego mamy kilkadziesiąt różnego rodzaju leków, tak? Od tego mamy różnego rodzaju kombinacje lekowe, od tego mamy możliwość zwiększania dawki leków, prawda? Że jeżeli pojawia się rzeczywiście po jakimś czasie tolerancja, yy, możemy jakoś tym manewrować, tak? Celem naszego życia jest iść do przodu, jest być szczęśliwym, jest być zadowolonym, yy, a nie cały czas tylko się bać, że jeżeli rzeczywiście pod wpływem leku będziemy mieli lepsze funkcjonowanie, to po jakimś czasie ono może osłabnąć, tak? No chyba lepiej przez jakiś czas być w dobrej formie, niż w ogóle nie być w dobrej formie, prawda? A jest naprawdę duża szansa, że nasze leki potrafią zmieniać i poprawiać funkcjonowanie na długi czas. Mało tego, ja podkreślam, że czasami, zwłaszcza po jakichś takich niefortunnych wydarzeniach, jak, czy tragicznych wręcz wydarzeniach, jak śmierć bliskiej osoby, nie wiem, utrata pracy i tak dalej, trzeba się na jakiś czas zmobilizować, trzeba się dźwignąć, tak? Trzeba się chronić przed depresją, to, to mija, tak? Odzyskujemy pracę, tak? Czas goi rany w wielu przypadkach i po jakimś czasie możemy ten lek odstawić, ale bywają takie sytuacje, kiedy po prostu lek trzeba Trzeba zastosować. Kolejnym lękiem, który dotyczy pacjentów, jest lęk, iż zmieni się osobowość. Osobowość nie, nie tak łatwo zmienić. Rzeczywiście zmienia się nastrój. Bywa tak, że leki antydepresyjne powodują, że mniej odczuwamy porażkę, ale i mniej odczuwamy radość. Tak? I to jest prawda, troszeczkę obojętniejemy. Niemniej jednak to działanie nie jest aż tak intensywne, żebyśmy się, że tak powiem, zmienili tutaj w jakiś zombie. No, to jest pod kontrolą. Biorąc leki też słuchajmy naszych bliskich, mamy jakiś feedback od nich, tak więc jakby o tym trzeba pamiętać. Kolejną obawą jest ten, ten lęk przed narastaniem tolerancji. Tak, to prawda, to, to, to prawda. Rzeczywiście z czasem działanie leku słabnie, no niemniej jednak od tego właśnie mamy zwiększenia dawki, od tego możemy dołączać inne leki, możemy stosować no, mocniejsze leki, żeby jakby efekty narastania tej tolerancji niwelować. Bywa tak, że wieloletnie stosowanie leków wcale nie przyczynia się do, do, toleran- do pojawiania się tolerancji. Bardzo powszechną przyczyną niebrania leków, może nawet najpowszechniejszą, jest wstyd. Tak jest obawa, że jeśli bierzemy taki lek, to jesteśmy, nie wiem, chorzy psychicznie, jesteśmy wariatami, jeżeli tego leku nie bierzemy, no to znaczy, że jesteśmy zdrowi. No to proszę Państwa, to tak jakby na przykład bolał nas ząb, prawda? Mamy dziurę, boli nas ząb i teraz nie będziemy tego zęba leczyć, tak? Nie, nie pójdziemy do dentysty, no i nie będziemy brać leku przeciwbólowego, no bo przecież nie jesteśmy chorzy, prawda? No od niebrania leku nikt nie robi się zdrowy, tak? Niebranie leku no, nie świadczy o tym, że jesteśmy zdrowi, prawda? E, więc jakby to jest jak najbardziej błędne myślenie. Kolejnym powodem, dla którego pacjenci boją się brać leki oddziałujące na ośrodkowy układ nerwowy, jest lęk przed tyciem. I tu rzeczywiście część leków powoduje tycie, tak jak chociażby neuroleptyki, takie leki jak kwetiapina czy, czy olanzapina, no ale je stosujemy wtedy, kiedy no, nie ma innego wyjścia. Bardzo często też to tycie związane jest po prostu ze zwiększonym łaknieniem, więc tutaj no, silna wola, uprawianie sportu, dostosowanie odpowiedniej dawki, no i pewien bilans zysków i strat. Proszę jednak pamiętać, że wiele leków, te najpowszechniej stosowane, najczęściej stosowane leki, no nie prowadzą do tycia. Zdarza się, że u kogoś na przykład, nie wiem, jakiś S S R I powoduje tycie, inny nie powoduje, więc jeżeli pacjent dostrzega, że rzeczywiście zmienia mu się metabolizm, no to przychodzi do lekarza i trzeba to skorygować, bo na pewno narastanie wagi to jest poważny, poważna dysfunkcja. Zdarza się też, że leki niekorzystnie działają na funkcje seksualne. Znowuż możemy wtedy korygować, możemy dobierać pod tym kątem leki. No, czasami też trzeba się zastanowić, no, co jest jakby priorytetem, tak? Czy przeżywanie tutaj, nie wiem, uniesień seksualnych jest warte tego, żeby, nie wiem, być w złym bardzo stanie, prawda, psychicznym, bo jeżeli stosujemy lek antydepresyjny, to mamy problem z życiem seksualnym, tak? No to już tutaj indywidualna konsultacja, czasami zmieniamy te leki, są leki, które mają większy wpływ na życie seksualne, są leki, które mają mniejszy wpływ i tutaj jakby kwestia dogadania się pacjenta z lekarzem. I wreszcie lęk przed tym, że nie można prowadzić pojazdów mechanicznych. Pojazdy mechaniczne można prowadzić. Zdecydowana większość moich pacjentów prowadzi samochody, część są zawodowi kierowcy, jeżdżą na tirach, prowadzą autobusy. Ja jeszcze nie spotkałem się z przypadkiem, żeby któryś z moich pacjentów spowodował jakiś wypadek, wręcz odwrotnie, ludzie, którzy są w dobrym nastroju, którzy dobrze śpią, którzy się wysypiają, dopiero wtedy dobrze prowadzą pojazdy mechaniczne. Jak ktoś nie może spać, jak ktoś jest zestresowany, zdekoncentrowany, wtedy dopiero łatwo, łatwo wypadek. Naprawdę, proszę mi wierzyć, yy, można prowadzić pojazdy mechaniczne stosując nasze leki, aczkolwiek rzeczywiście w okresie wprowadzania leku, w okresie zwiększania dawki tego leku, faktycznie warto na to większą uwagę, większą uwagę zwrócić. Zebrałem tak około dziesięciu właśnie podstawowych przyczyn, dla których ludzie boją się brać leki, a na koniec chciałbym podkreślić bardzo ważną rzecz. W przypadku depresji, e, zwłaszcza silnej depresji spowodowanej jakimś dramatycznym wydarzeniem, jak śmierć bliskiej osoby, e, te mm, hormony stresu, adrenalina, noradrenalina, które są produkowane w dużej ilości przez nadnercza, one mają zły wpływ na struktury ośrodkowego układu nerwowego, na ciało migdałowate, na hipokamp. Zaobserwowano, że u osób, które cierpią długotrwale na depresję, dochodzi nawet do zmniejszenia się objętości tych substancji i leki psychiatryczne, one działają neuroprotekcyjno, one chronią struktury ośrodkowego układu nerwowego. Dlatego nie należy się bać, a wręcz odwrotnie, należy stosować te leki właśnie po to, żeby e, silny stres nie niszczył nam, nie niszczył nam mózgu. Tym akcentem zakończę. Bardzo dziękuję za uwagę. Tradycyjnie proszę o komentarze, proszę o udostępnianie, proszę o subskrypcję. To dla nas bardzo ważne. Bardzo dziękuję. Mamy siedem tysięcy nowych subskrybentów w ostatnich miesiącach. To przyczynia się do popularności kanału. To umożliwia w ogóle funkcjonowanie kanału. Także bardzo proszę, ci, którzy oglądają, niech zasubskrybują kanał. To naprawdę ważne w tych YouTube'owych algorytmach, to, to bardzo istotne, bardzo pomaga. Serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam.